W tym filmie pokazano sposób konfigurowania identyfikatora SSID, Service Set Identifier, w chmurze Ruijie Cloud. Dzięki funkcji SSID użytkownicy mogą wyszukiwać sieci Wi-Fi, łączyć się z nimi oraz nimi zarządzać. Obejmuje to skonfigurowanie identyfikatora SSID, hasła, pasma częstotliwości i innych powiązanych parametrów. Logowanie. Przejdź do oficjalnej witryny internetowej chmury Ruijie Cloud. Na wyświetlonej stronie internetowej wprowadź nazwę użytkownika i hasło, a następnie kliknij przycisk Login. Konfigurowanie identyfikatora SSID. Na stronie Home kliknij nazwę projektu, aby przejść na stronę konfiguracji projektu. Wybierz kolejno pozycję Configuration, Device Config, Wireless, SSID, aby przejść na stronę konfiguracji. Na stronie SSID kliknij pozycję Add SSID, aby utworzyć identyfikator SSID dla urządzeń w sieci. Wprowadź wymagane parametry. Kliknij pozycję Enable Apartment Wi-Fi, aby przejść na stronę konfiguracji. Wybierz przeznaczenie identyfikatora SSID. Spowoduje to automatyczne wygenerowanie zalecanych kombinacji parametrów w systemie. Skonfiguruj podstawowe parametry, w tym identyfikator SSID, pasmo częstotliwości, tryb szyfrowania, typ szyfrowania oraz hasło. Kliknij pozycję Advanced, aby skonfigurować ustawienia zaawansowane. Wybierz odpowiedni tryb z listy rozwijanej Wireless Mode. Opcje ustawienia Forward Mode obejmują tryby mostek i translacja adresów sieciowych, NAT. Jeśli ustawienie Forward Mode ma wartość Bridge, wybierz pozycję User and AP in the same VLAN z listy rozwijanej VLAN. Możesz też wybrać pozycję Other VLAN i wprowadzić identyfikator sieci VLAN. Na przykład, jeśli identyfikator sieci VLAN ma wartość 10, klient połączony z identyfikatorem SSID zażąda adresu IP od serwera DHCP skojarzonego z siecią VLAN 10 w sieci. Po wybraniu wartości NAT w ustawieniu Forward Mode kliknij pozycję Configure a NAT Pool, aby przejść na stronę konfiguracji. Podczas konfigurowania puli adresów urządzenia, wybierz pozycję General Address Pool i kliknij pozycję Click here to use the device's default address pool, aby dostosować pulę adresów. Po zakończeniu konfigurowania kliknij przycisk OK. Jeśli w sieci znajduje się wiele punktów dostępowych i jest włączone ustawienie Layer 3 Roaming, wybierz pozycję NAT Roaming Address Pool i kliknij pozycję Click here to use the server's default address pool, aby skonfigurować zakres puli adresów. Po zakończeniu konfigurowania kliknij przycisk OK. Określ, czy chcesz ukryć identyfikator SSID. Jeśli będzie to potrzebne, włącz ustawienie Client Isolation.
Ustawienie 5G Prior Access jest włączone domyślnie. Jeśli będzie to potrzebne, włącz ustawienie 802.1SR. Włączenie ustawienia 802.1SR powoduje, że czas przekazywania roamingu jest skracany w celu przyspieszenia roamingu. Włączenie ustawienia Single Client Speed Limit umożliwia ustawianie limitów szybkości łączy uplink i downlink dla każdego klienta połączonego z tym identyfikatorem SSID. Włączenie ustawienia Rate Limit for SSID Users umożliwia ustawianie limitów szybkości łączy uplink i downlink dla identyfikatora SSID. Kliknij pozycję Go to the Captive Portal Page, aby przejść na stronę Portal Authentication. Kliknij przycisk OK. Weryfikacja konfiguracji. Po zakończeniu konfiguracji nowy identyfikator SSID będzie znajdował się na liście identyfikatorów SSID. Opcje w kolumnie Operation są opisane w następujący sposób. Kliknij pozycję Edit, aby zmodyfikować parametry konfiguracji identyfikatora SSID. Kliknij pozycję Delete, aby usunąć określony identyfikator SSID. Po zmianie nazwy punktu dostępowego kliknij pozycję Synchronize Apartment SSID, aby przejść na stronę Synchronize Apartment SSID, a następnie kliknij pozycję Batch Update SSID, aby zaktualizować identyfikatory SSID, na które ta zmiana ma wpływ. Zarządzanie istniejącymi identyfikatorami SSID. Kliknij pozycję Manage i wybierz odpowiednie identyfikatory SSID. Kliknij pozycję Enabled lub Disabled, aby włączyć lub wyłączyć wybrane identyfikatory SSID. Kliknij ikonę trzech kropek i wybierz pozycję Advanced. W zależności od potrzeb włącz albo wyłącz przełącznik SSID Based Client Isolation lub API Based Client Isolation. Kliknij ikonę trzech kropek i z listy rozwijanej wybierz pozycję Import Configuration. Wybierz projekt, z którego chcesz skopiować konfigurację identyfikatora SSID, a następnie kliknij pozycję OK. Proszę śledzić ten numer, proszę skomentować nasz film lub wysłać do nas e-mail. Do zobaczenia w następnym filmie.